Two thirty, baby, won't you meet me by the beach? Too early, maybe later, you could show me things. You know what it is whenever I visit Windy City, she blowing me kisses, no. thirty degrees, way too cold, so hold me tight. Will I see you at the show tonight? Will I see you at the show tonight? Two thirty, baby, won't you meet me by the beach? Too early, maybe later, you can show me things. You know what it is whenever I visit Windy City, she blowing me kisses, no. thirty degrees, way too cold, so hold me tight. Will I see you at the show tonight? Will I see you at the show tonight?
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Skierniewice.
Osoby wysiadające prosimy o zabranie bagażu i rzeczy osobistych oraz dzięki.
Truck to the plane, to the truck, truck to the hotel lobby. Me, I go through underground garage, presidential suite on deposit, elevator up to the room, shower up and then we hit the club. Touchdown, gotta see what's up. Area code
Jak ja nienawidzę tego miasta. Kto mi pozwolił tutaj przyjechać? Kto mi kazał?
in my phone. What numbers do I still have? Who do I know from the past? Hit one, she say she got a man. Hit another one, it goes green. Must have changed phones on the team. Remember when you let me in between? That was two thousand seventeen. All good, chuck a look around. Find one to see my type. Yeah, my dog and he know what I like. He done found me plenty in my life. Problem is I meet a girl tonight, then I go and treat her too nice. Got a red credit card swipes. I don't even know if she a wife, but I do know one thing though.
Bonjour, ja już dojechałam do mieszkanka w ogóle, nie wiem jakim cudem, bo mój Uber w ogóle... Zacznijmy od tego, że no nie, miałam nie brać Ubera. Miałam nie brać Ubera.
Miałam jechać komunikacją miejską jak zawsze, ale jak już raz się weźmie Ubera, kiedyś, kiedyś jeździłam cały czas komunikacją miejską, mówiłam, nigdy nie wezmę Ubera. Raz wzięłam Ubera, bo po prostu nie miałam za cholerę pojęcia, jak dojechać komunikacją miejską w jedno miejsce. I teraz tak polubiłam Ubery, że po prostu biorę Ubery i to jest straszne, bo ja bym za to miała kawę, tak szczerze. Ale pomijając to. Na początku mój Uber w ogóle zaparkował w jakimś miejscu nie wiadomo gdzie, tam przed Warszawą Centralną, to też się połapać z tymi miejscami, to też jest tragedia. Pomijając to, patrzę, gość Ukrainiec, wchodzę Wietnamczyk. Mówię, dobra, porwie mnie to, cóż, przykro mi. Gość w ogóle mnie zawiózł najpierw pod Witkaca. Jakby spoko, stary, znasz mnie jak nikt, znasz mnie jak nikt, ale ja tutaj nie śpię. Później go już ustawiłam i mnie zawiózł tam, gdzie trzeba, ale wysadził mnie znowu od jakiejś dupy strony za przeproszeniem, ale dostałam się. I teraz idę coś zjeść, bo jestem głodna i dlaczego tutaj w ogóle jestem? Jestem tutaj dlatego, a jestem hejterem numer jeden tego miasta, jak coś. Idę na... Idę na event do Palm Studio, na Pilates na Reformerach. Dzisiaj moja trenerka cudowna robi trening tutaj i ja ją odwiedzę i przyjdę i tak się cieszę. Boże święty, nigdy nie byłam na Pilatesie na Reformerach. Ale najpierw muszę coś zjeść, bo jestem tak głodna. Dobra, plan jest taki, że pójdziemy do Milk Baru, ponoć mają fajny lunchik, a ja muszę zjeść właśnie coś takiego lekkiego kinda, później coś poprawię fajniej. Ale właśnie idziemy do Milk Baru. Na Powiślu jestem, śpię na Powiślu, więc bliziutko. O nie, właśnie obdrapałam o coś buta mojego ulubionego, fujka.
Women, they come, they go. Saturday through Sunday, Monday. Monday through Sunday, yo. Maybe I'll love you one day. Maybe we'll someday grow. Till then, I sit my drunk ass on that runway, on this one way.
Two thirty, baby, won't you meet me by the beach? Too early, maybe later, you could show me things. You know what it is whenever I visit. In your city, she blowing me kisses.
Dobra, jestem już. Wróciłam z obiadu i ze sklepów i ze wszystkiego. I mam takie pyszne lody, Boże. Ja nie mogę wyjść z domu bez kupienia lodów. Zrobiłam sobie zakupy na jutro na śniadanie, bo jutro rano idę znowu na trening, bo to jest bardzo sportowy wyjazd. Więc nie będę miała rano czasu gdzieś pójść, zjeść tego śniadania, więc kupiłam sobie tak, dwa banany, pudding proteinowy i orzechy. I to będzie moje śniadanie na jutro. Patrzcie na to! To jest takie giga, to jest mój ulubiony napój. Mój ulubiony napój, ale w wersji giga. To musiałam być wersja giga. Ja to będę piła dzisiaj. To jest dzisiaj drink of the day. Dobrze. Ja mam pięćdziesiąt minut, żeby się zebrać, uczesać, ubrać, ogarnąć na event dzisiejszego dnia.
Yeah. Pierwszy event w moim życiu. Czy już influencerką? A i mam współpracę z Bubble Joyem. I wiecie, co jeszcze mam? Tego wam nie pokazywałam jeszcze. To mam. Mam tu Gems. Czuję się jak bandyta trochę. Bandit. Like it's Marilyn Manson. Coś tam cash advance it. I do damage and they can't stand me. Czy mój Pilates outfit się wam podoba? Ja tutaj przekminiałam. Przekminy takie przechodziły, pokażę wam inaczej. Bolereczko, tutaj będę musiała coś przyklepać trochę. Bolereczko, mój ulubiony stanik, moje faf leginsy i zmienię skarpetki. Ale ogólnie chyba mega git, bo będzie mi wygodnie. I chyba fajnie, bo widać mój abs trochę. Ja chciałam właśnie, żeby było widać abs. Bo chciałam założyć coś jednoczęściowego, ale chciałam, żeby było widać abs. I am ready. I am ready. Na pilates. O, jeszcze muszę zmienić kolczyki, bo w takich chyba nie wypada. Jestem gotowa na ten evencik. Ficik chyba siedzi. Moje koleżanki powiedziały, że siedzi, więc będę im ufać. Zaufam im, że siedzi ten ficik. Ja tylko muszę teraz zmienić te kolczyki, dojść na przystanek, bo drugi raz już Ubera dzisiaj nie będę brała, bez przesady. Będziecie tutaj siedzieć, ja będę do was gadać. Mam nadzieję, że wszystko widać. Bo jeszcze prawdopodobnie wezmę wieczorem Uberka, bo wieczorem jeszcze gdzieś wychodzę pewnie. Nie wiem, zobaczymy, bo jakby dzisiaj pierwszy raz w życiu nie mam takich... O, BeReal! Pierwszy raz w życiu nie mam takich określonych planów. Określonych co do godziny, w ogóle z kim, gdzie ja. Ale pewnie coś się wyklaruje, zobaczymy, a jak nie, to będę miała chill day w końcu, chociaż raz. No, więc teraz idę sobie, muszę tam podreptać. Nie założę chyba jedną ręką. O, założę! A, git. W ogóle mega fajne te kolczyki, one są z Rossmanna i one mają trzy lata i one były ze mną wszędzie. I moje grillsy. To nawet nie są grillsy, to są tu gemsy. Bandyta. Dziary na pół ryja. C'est parti!
thirty degrees, way too cold, so hold me tight. Will I see you at the show tonight? Will I see you at the show tonight?
Dreptam już na miejsce, ale coś zimno się zrobiło. Dobrze, w ogóle mam tutaj, no, mam e, nawigację. Ale coś zimno się zrobiło, dobrze mam to bolereczko. Ja mam takie rzeczy na sobie, to ja muszę je zdrabniać, bo bolereczko to nie jest bolerko, to jest bolereczko. Myślałam, że jak to Warszawa, to jak będę chodzić z telefonem i dawać sobie na twarz, to nikt nie będzie patrzył krzywo. Aczkolwiek patrzą krzywo. Aczkolwiek czy mnie to obchodzi? Nie. Dreptam. I'm so scared. <laughs>
I just pretend that I'm in the dark. I don't regret, 'cause my
Ale cute!
No właśnie, gdzie są tyły?
Zajmuję pałeczkę.
Heart can't take Was I'd rather be so oblivious. I'd rather be with you. When it's said, when it's done, yeah. I don't ever wanna know. I can tell what you've done, yeah.
Pięć
When I look at you,
Chwytamy sobie te strapy dłuższe. Ściągamy, wciągamy brzuch, rozciągamy łopatki. Ja was nie muszę uczyć.
when it's said, when it's done, yeah. I don't ever wanna know. I can tell what you've done, yeah. When I look at you, in your eyes.
Hej, ogólnie nie mam pojęcia, co się dzieje, dreptam, po prostu biegnę, bo dostałam telefon od koleżanki, że ma bilety na Fame. I ja właśnie wyszłam z tego, błagam, nie zabijajcie mnie. Ja właśnie wyszłam z tego treningu, w sensie no jechałam jeszcze autobusem, ale teraz muszę przydreptać do siebie. Dreptam, próbuję przydreptać. Będę jakimiś backroomsami szła, jakimś, jakimś laskiem. Mam nadzieję, że nikt mnie na organy nie weźmie. Mam nadzieję, że nikt mnie na organy nie weźmie. Jak coś, to mam szybkie buty, będę biegła. Mam dosłownie tak mało czasu, o dwudziestej piętnaście muszę po nią być, a jest dziewiętnasta piętnaście, więc mam godzinę, a jeszcze mam sześć minut do domu. Widzicie, jak ja biegnę w ogóle, jak to głupio wygląda? Mega nice. Ale w ogóle trening był świetny. Po prostu najlepszy na świecie, tak mi się podobało. Kinga jest cudowna po prostu. Jedna z osób z największym powerem, jakich znam. Jedna z najkreatywniejszych. Świetny był ten trening. Świetne dziewczyny. Poopowiadam wam jeszcze później. Teraz biegnę. I am running so late. Fakt, to jest takie krótkie, nie mam spodenek pod to, nie przemyślałam tego. Przynajmniej mam ładną, mam ładną pupkę po tym treningu, to będzie ładną pupkę widać, a nie brzydką na przykład. O! Nawet nie wiem, jak to będzie wyglądać, nie przymierzałam tego outfitu, to miał być outfit awaryjny, miał być nieużywany. Ale super, super, że go używamy. Nie narzekam. Idę się zobaczyć. A, bywało gorzej, bywało gorzej, ubieramy się dalej. E. Dobra, ja muszę sobie makijaż jeszcze poprawić. W ogóle to jest chyba mega groz, że się nie wykąpałam po treningu. No ale cóż, miejmy nadzieję, że <laughs> nie, nie mamy czasu. Nie mamy czasu na to, jakby ja, jakbym miała czas, to bym się z chęcią wykąpała i bym bardzo chciała się wykąpać. Ale się nie wykąpiemy. W ogóle Spontan mam na drugie imię. Tak właśnie. Julia Spontan Maria Rozdolska. Tak właśnie się nazywa. Ja kiedyś, jakbym dostała taką propozycję, jedziemy na Fame, a ja bym była po treningu i by była już dziewiętnasta, to ja bym powiedziała, e, e, ja zostaję, ja się przebieram w piżamkę, ja idę spać, mnie to nie obchodzi. Teraz mówię, jest, jedziemy, idziemy, mam outfit, chcesz też outfit, przyniosę wszystkie outfity, zrobię wszystko, jedziemy. Life of the party. Tylko muszę poprawić makijaż, bo się trochę rozjechał. A jeśli chodzi o trening, jestem tak wdzięczna Kindze za zaproszenie. Jeśli jesteście w Warszawie, zapraszam. Palm Studio. Przepiękne studio, świetne dziewczyny. I chłopaki też.
Jak coś. Świetni ludzie po prostu. Treningi też mega świetne, całe studio przepiękne, do fotek, do wszystkiego, nawet ćwiczy się lepiej. Ćwiczy się lepiej. Jestem tak wdzięczna, było tak super. Idźcie do Kingi, Kinga Hanslik, na trening do Palma. Świetny trening, bo Kinga zrobiła na reformerach, ale to nie był pilates. I to nie jest pilates, pamiętajcie, to nie jest pilates. To był hit na reformerach. H I I T. Hit. Hit. I to serio był hit. Naprawdę. Mam teraz tyle energii, to takiej dobrej energii. Te wszystkie dziewczyny, co tam były, były takie mega pozytywne. I z pasją widać, naprawdę fajne dziewczyny. Później sobie zostałyśmy, pogadałyśmy. Super. Szkoda, że musiałam uciekać wcześniej. Ale w sumie nie szkoda, bo idziemy na Fame. Muszę chyba zaraz ogarnąć sobie Uberka, prawdopodobnie. Więc tak, zaraz by się przydało ogarnąć Uberka, żeby tam dojechać, bo tam niestety, gdzie jadę teraz, nie powiem, gdzie jadę, nie będziecie wiedzieli. Chyba muszę jeszcze raz związać te włosy, bo trochę kaszana. Trochę kaszana i nie wiem, czy nie wypuścić dwóch. Nie, nie chce mi się. Nie obchodzi mnie to. No tam, gdzie jadę, to nie dojeżdża nic. Więc niestety muszę znowu zapłacić za Uberko, to jak myślałam. No ale cóż. Cały czas się boję, że ktoś mi tutaj puka, ale nikt mi nie puka, tylko ktoś biega na nas, nad, nade mną albo pode mną. Nie wiem gdzie, ale ktoś biega. Jakieś dzieciaki. O nie, nieładny. Nie mam czasu. Zaraz muszę ogarnąć tego Uberka i tam jechać, bo ogólnie pojedziemy tam z Oliwką już spóźnione, aczkolwiek fashionably late. Fashionably late. Dobra, te włosy z tyłu nie muszą wyglądać. Ja siebie z tyłu nie widzę. Wy mnie z tyłu widzicie, ale to, to już wasz problem. Było patrzeć z przodu. O, mam nawet jedną wsówkę. Nie wiem, czy to nawet, czy to moja wsówka. Jest wsówka. Dobra. We are letting this down. I lecimy. Idę złapać Uberka i zapłacić znowu, wybulić na Uberka. Mm, boli mnie to. Mm.
thirty degrees, way too cold for homie time. Will I see you at the show tonight? Will I see you at the show tonight? two thirty, baby, won't you meet me by the beam?
Vlog time. Vlog time. Jesteśmy już pod i nie żałujemy.
Yes.
Chciałyśmy przez chwilę żałować i miałyśmy chwilę obiekcji, aczkolwiek nie, nie żałujemy, słyszymy to.
Nie, jest G, mamy sektor G i jest
Sektor G S G, G-Spot, super. Ale czad.
Dobra, banan jest.
Walczą sobie.
Tak, walczymy sobie. Generalnie my nic nie widzimy, nie ogarniamy, ale jest super.
My w sumie nic nie widzimy. O, czekaj, bo dołuję. Nie wiemy, co się dzieje.
O! No. Szanowni Państwo, widzimy to, widzimy to, widzimy to.
Widzimy to. Tak naprawdę nie widzimy.
To. Tak naprawdę nie widzimy. To, to, to tam jest na dole? A to ten, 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 ten tam, ten.
Ten tamten.
On jest teraz w edicie. Co? On jest teraz w edicie.
Will I see you at the show tonight?
Truck to the plane, to the truck, truck to the hotel lobby. Me, I go through underground garages, presidential suite on deposit, elevator up.
Nas ta młoda krew, wiesz dobrze, kto przejmuje tu ster. Pamiętam, jak krzywo patrzyłeś na mnie, nie sądziłeś, że się w tym miejscu znajdę. Twoja piosenka do wejścia. Chyba Alan do niej wchodził. Widzicie? Ja coś rozumiem.
O, czekaj, bo dołuję.
Ja coś wiem. No, ogólnie to wróciłam do domu o drugiej. Myślałam, że mój Uber mnie zabije, tak szczerze, bo zaczął do mnie mówić w jakimś języku voodoo. Jakoś... Ja byłam jak, yes, good, super. I uspokoił się i mnie przywiózł i żyje. Jest godzina ósma pięćdziesiąt, ja jestem już po śniadaniu. Mój organizm nie jest w stanie się obudzić później niż ósma. Ósma to jest i tak wyczyn dla mojego organizmu. Ja się budzę jakieś siódmej, szóstej. Za dziesięć minut wyjeżdża moja trenerka z domu i będzie tutaj u mnie, przyjedzie. Czemu ja tak ziewam? Czemu? Aha. Super pytanie. No i przyjedzie tutaj, bo tutaj jest siłownia w tym budynku, mega nice, nie muszę nigdzie wychodzić, nie muszę się ogarniać. Yy, zrobimy trening. Znowu, mega się cieszę, dawno z nią nie trenowałam. Coś chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że jestem bardzo grateful. Jakby ja tak sobie siedziałam, bo rano nie miałam internetu, więc nie mogłam nic robić yy, takiego pożytecznego, ani z pracą, ani z jakimiś, nie wiem, mailami, nie wiem, nawet francuskiego zrobić nie mogłam. I sobie tak siedziałam i pomyślałam o tym, kurde, jaka ja jestem wdzięczna, że ja jestem tutaj.
Jak ja nienawidzę tego miasta. Kto mi pozwolił tutaj przyjechać?
Że jakby mogę spać w takim pięknym miejscu, że mogę jeść takie cudowne jedzenie, że mnie na to stać, że mnie na to stać, żeby wziąć Uberka, że mnie na to stać, żeby się fajnie ubrać, żeby wyjść ze znajomymi. Dziękuję w ogóle, że mam takich cudownych znajomych i takie cudowne osoby wokół siebie poznaję. I nie tylko poznaję, ale też mam jakby z wcześniejszych czasów. Naprawdę jestem po prostu tak wdzięczna. Jestem tak wdzięczna. Jestem tak wdzięczna za to, że wczoraj jakby tak spontanicznie i randomowo Oliwia zadzwoniła i powiedziała: ej, mam bilety na Fame, idziemy? No i poszłyśmy na Fame.
Ja nawet nie wiedziałam, że jest Fame, <laughs> ale fajnie. I'm living the life. Jakby po latach pełnych łez I'm living the life i chciałabym powiedzieć, że spontan jest super. Ja na początku wakacji we vlogu mówiłam, że uczę się być spontaniczna i że w te wakacje chcę być spontaniczna i mówić na wszystko tak. I do tej pory mnie ani razu ta strategia nie zawiodła. Super memories i ja jestem w siódmym niebie. Ale powinnam się ogolić. A tak to. Dzień dobry!
Dzień dobry! Dzień dobry, good morning, good morning!
Yes!
Good morning! Kto tu do mnie przyjechał i kto chciał ze mną <laughs> i kto chciał spędzić ze mną poranek, proszę Państwa.
Witam znowu. Oczywiście, że ja. Zawsze.
<laughs> Zawsze i wszędzie.
Zawsze.
Dupka robiona u babeczki, widać to.
Dokładnie. Wszystko widać.
<laughs> Wszystko to widać. Shake it, shake it. Także tak, umówiłam się z Julią dzisiaj na trening wspólny. Trenowałyśmy razem, jak mieszkałam jeszcze w Oleśnicy, prawdaż?
Jeszcze za starych, dobrych czasów.
Ze starych, dobrych czasów. Te też są dobre i będą jeszcze lepsze.
Tak. Lepsze.
Tak, ale Julia właśnie wczoraj odwiedziła mnie na evencie, a dzisiaj rano sobie trenujemy.
Lecimy znowu.
<laughs> Lecimy znowu.
Afterek.
Afterek. Czym się strułaś, tym się lecz.
Dokładnie.
To the room, shower up and then we hit the club. Touchdown, gotta see what's up. Every
No.
Dobra. I wchodzisz jakby mega wysoko. U mnie się nada.
Co teraz?
Na swój pompkę. Nie, to tyle.
A tyle? Schodzimy! Raz, dwa, trzy. Jezu!
Skacz.
Jest!
I teraz ja robię to było martwe. What the fuck? Trzy, cztery.
Kamera jest jeszcze.
Do szpagatu? Na to jaka gierka. Patrzcie, jesteśmy na abduktorze. Uwaga. I teraz musimy trafić w <laughs> zieloną kropeczkę. Ja to jest stresujące, ale to troszeczkę jest takie distracting, że jakby ja...
Przepraszam bardzo, usiadłam po tobie i mam zmniejsz obciążenie, naprawdę. Aż taka słaba jestem.
Dziesięć, dziewięć.
Chyba jestem. Zagrajmy.
Ale patrz, jakie to jest śmieszne, jak trudno to zrobić w ogóle.
Takie głupie.
Mario!
What the fuck? Co się tam dzieje? Na chwilę zabrałam telefon. To jest gross A F, ale ja właśnie wróciłam z treningu i ja się nie będę kąpać teraz. Wykąpię się, jak wrócę, bo jestem tak głodna. Ogólnie z Kingą jak zawsze po prostu nie możemy się nagadać. I gadałyśmy, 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 gadałyśmy i w ogóle. Więc trening przyciągnął się do dwóch godzin. I jeszcze później Kinga poszła, to zrobiłam jeszcze parę serii sama. Jakiegoś upsa czy coś troszeczkę pobiegałam jeszcze, tak żeby się dobić. Bo ja lubię się dobić. Jak jest darmowa siłownia i to taka ładna, ja muszę to wykorzystać. Jakbym miała taką siłownię w domu, tak szczerze, nie wiem, co by ze mną było. Albo bym po prostu siedziała tylko tam. Nie, ja nie wiem, jakbym to przeżyła. Ale ogólnie plan jest taki, że ja jestem bardzo głodna, bo minęły cztery godziny, odkąd jadłam posiłek. To jest bardzo dużo, to już jest kwal- k- klasyfikowane jako głodówka. A ja nie robię głodówek. Popatrzcie na moją pupę. Czy ja wyglądam, jakbym robiła głodówki? Nie. We don't do głodówkas here. We eat. Więc idziemy do Kubuś Piekarenka, bo się naoglądałam Sary Cwaliny i tam była kanapka z tempeh. Ja chcę kanapkę z tempeh. Ja chcę kanapkę z tempeh. Ale mam powera, Jezus. Naprawdę taka super energia. Dobra, chyba nie wyglądam, jakbym się nie myła, nie? Wyglądam chyba całkiem myto. Myto, myto, pato inteligencja.
Your code in my phone. What numbers do I still have? Who do I know from the past? Hit one, she say she got a man.
Nie mam zielonego pojęcia, co to jest, ale miałam ochotę na takie jakieś dziwne, quirky, mm, dziwny quirky napój. Jakieś, chciałam bardzo jakąś maczę, jakąś fajną, ale do moja macza była taka kolejka, że myślałam, że się popłaczę tam, więc od razu zawróciłam. Ale po drodze do mojego mieszkania już się poddałam w ogóle w poszukiwaniu takiego picia, bo byłam nawet w Bubble Joy, bo dostałam kod do Bubble Joy, współpracę, ale nie działał, więc powiedziałam, że wrócę kiedy indziej, bo ja chcę z kodem. I e, poszłam do Cofix i się pytałam, co mi polecą, nie? I pani powiedziała, że kiedyś jakaś pani powiedziała, że to jest mistrzostwo świata ta kawa. To ja powiedziałam, to poproszę. Nigdy w życiu nie piłam kawy tego typu. Ja w ogóle nie lubię takich dodatków jak na przykład owoce i kawa i w ogóle. Ja wolę takie dodatki na przykład jak wiecie, karmel czy coś. Ale spróbujemy. Nie wiem, chciałam coś takiego orzeźwiającego, bo jest po prostu tak gorąco, że się zaraz popłaczę. Ej, autentycznie nie spodziewałam się, że to będzie takie dobre. Jakby run don't walk. Serio. Kocham to. Czemu to jest takie dobre? To połączenie w ogóle nie brzmi, jakby było dobre, a jest mega dobre. Polecanko.
Hit another one, it goes green. Must have changed phones on the team. Remember when you let me in between? That was two thousand seventeen. All good, Chuck a look around. Find one to see my type. Yeah, my dog and he know what I like. He done found me plenty in my life. Problem is I meet a